Dzień dobry, witam na kolejnej lekcji historii. Dzisiaj powiemy sobie o wojnach z Rosją. Czego dowiemy się na lekcji? Poznamy terytoria, o które rywalizowała Rzeczpospolita z Rosją w szesnastym i siedemnastym wieku. Dowiemy się, czym była dymitriada i jakie miała skutki. Dowiemy się też, do czego doprowadził konflikt polsko-rosyjski. Stefan Batory. W tysiąc pięćset siedemdziesiątym piątym roku szlachta wybrała na króla Rzeczpospolitej Stefana Batorego, księcia Siedmiogrodu. Siedmiogród to część dawnego Królestwa Węgierskiego. Nowy władca musiał poślubić Annę Jagiellonkę, noszącą tytuł króla Polski. W tysiąc pięćset siedemdziesiątym szóstym roku Stefan Batory został koronowany na króla Rzeczpospolitej. Wojna z Rosją. Nowy władca musiał zmierzyć się z problemem na wschodniej granicy Rzeczpospolitej. Car Rosji Iwan Groźny dążył bowiem do uzyskania dostępu do Morza Bałtyckiego. Posiadanie portów nad Bałtykiem było dla Moskwy szansą na rozwój handlu morskiego. Wykorzystując okres bezkrólewia w Polsce, car zagarnął należące do niej Inflanty. Stefan Batory chciał odzyskać utracone ziemie, zorganizował silną armię, w której skład weszła utworzona przez niego piechota wybraniecka. Aby utworzyć oddziały piechoty, Stefan Batory wprowadził pobór do wojska spośród chłopów z dóbr królewskich. Każdy, kto użytkował ziemię należące do króla, był zobowiązany do wystawienia określonej liczby żołnierzy. Musiał również zaopatrzyć piechurów w broń i zapas żywności na pół roku. Pod wodzą króla Batorego i jego bliskiego współpracownika, hetmana Jana Zamoyskiego, wojsko polsko-litewskie podjęło trzy wyprawy na Rosję. W ich trakcie siłom Rzeczpospolitej udało się zdobyć twierdzę Połock i Wielkie Łuki, a następnie rozpocząć oblężenie Pskowa. W ten sposób Polacy i Litwini odcięli Rosjan w Inflantach od zaopatrzenia. W obawie przed kolejnymi klęskami Iwan Groźny zdecydował się na zawarcie rozejmu. Podpisano go w tysiąc pięćset osiemdziesiątym drugim roku w Jamie Zapolskim. Na mocy porozumienia Rzeczpospolita odzyskała Inflanty. Można przypomnieć, że hetman to naczelny dowódca armii w dawnej Rzeczpospolitej. Walki o rosyjski tron. Po śmierci Stefana Batorego królem Polski został Zygmunt trzeci Waza. Za jego panowania Rzeczpospolita zaangażowała się w walkę o moskiewski tron. Część polskich magnatów poparła w tej rywalizacji niejakiego Dymitra, który udawał syna nieżyjącego cara Iwana Groźnego. Magnaci liczyli, że Dymitr jako car nada im nowe ziemie na wschodzie. Poparło go też polskie duchowieństwo, które miało nadzieję na podporządkowanie Rosji władzy papieża i zaprowadzenie tam katolicyzmu. W tysiąc sześćset czwartym roku do Rosji wyruszyła zbrojna wyprawa polskich magnatów zwana Dymitriadą. Początkowo przebiegała ona pomyślnie, do Dymitra przyłączyła się część ludności rosyjskiej niezadowolona z rządów obecnego władcy. Sukces Dymitra ułatwiła nagła śmierć cara, polskie oddziały zajęły Moskwę, a Dymitr został władcą Rosji. Panowanie Dymitra, samozwańca, jak określili go przeciwnicy, nie trwało jednak długo. Rosjanom nie podobało się, że ich car otacza się Polakami i ma cudzoziemskie zwyczaje. Podejrzewano też, że zamierza wprowadzić w Rosji katolicyzm. Po roku rządów Dymitra wybuchł przeciwko niemu bunt, podczas którego władca i otaczający go Polacy stracili życie. Nowym carem Rosji został Wasyl Szujski.
Można wspomnieć, że po śmierci Dymitra Samozwańca pojawili się kolejni jeszcze dwaj kandydaci podający się za ocalałego syna Iwana Groźnego. Mimo poparcia części polskiej szlachty żadnemu z nich nie udało się zdobyć carskiego tronu. Zdobycie Moskwy. Kilka lat po śmierci Dymitra w walkę o moskiewski tron zaangażował się sam król Zygmunt trzeci Waza. Wojska koronne pod dowództwem hetmana Stanisława Żółkiewskiego ruszyły w kierunku Moskwy. Ich marsz próbowały powstrzymać oddziały rosyjskie. W tysiąc sześćset dziesiątym roku doszło do bitwy pod Kłuszynem. Mimo zdecydowanej przewagi wroga Polacy dzięki ciężkozbrojnej husarii odnieśli wielkie zwycięstwo. Wygrana pod Kłuszynem otworzyła Polakom drogę na Moskwę, wojska polskie wkroczyły na moskiewski Kreml, a car Wasyl Szujski stał się więźniem Rzeczpospolitej. Kreml to twierdza w obrębie miasta rosyjskiego, największy i najsłynniejszy Kreml znajduje się w Moskwie. Rosyjscy bojarzy zaoferowali tron carski królewiczowi Władysławowi, synowi Zygmunta. Bojar to posiadacz wielkiego majątku ziemskiego, możnowładca w dawnej Rosji. Wymagali jednak, aby Władysław zmienił wyznanie z katolickiego na prawosławne. Ta propozycja została odrzucona, polski król żądał bowiem korony carskiej dla siebie, na co nie chcieli się jednak zgodzić Rosjanie. Wkrótce w Moskwie wybuchło powstanie przeciwko Polakom. Polska załoga na Kremlu po kilkumiesięcznej obronie była zmuszona się poddać. Rosjanie wybrali nowego cara Michała Romanowa. Działania wojenne zakończył rozejm. Na mocy tego porozumienia Rzeczpospolita uzyskała ziemię smoleńską, czernichowską i siewierską. Można wspomnieć jako ciekawostkę, że zapoczątkowana w tysiąc sześćset trzynastym roku przez Michała Romanowa dynastia Romanowów rządziła Rosją aż do tysiąc dziewięćset siedemnastego roku, gdy ostatecznie obalono monarchię w tym kraju. Skutki wojen z Rosją. Zmagania Rzeczpospolitej z Moskwą w pierwszej połowie siedemnastego wieku zakończyło ostatecznie zawarcie w tysiąc sześćset trzydziestym czwartym roku pokoju w Polanowie. Na mocy tego traktatu Rzeczpospolita utrzymała wcześniejsze zdobycze, czyli ziemię smoleńską, czernichowską i siewierską. Dzięki postanowieniom zatwierdzonym w Polanowie terytorium polskie obejmowało obszar trzykrotnie większy niż dziś. Rosjanie zobowiązali się też do wypłaty odszkodowania Rzeczpospolitej. Władysław czwarty Waza, syn zmarłego Zygmunta trzeciego, zrzekł się natomiast praw do tronu rosyjskiego. Rosja wykorzystała okres pokoju na pokonanie wewnętrznego kryzysu, który sprowadził na nią polskie interwencje. Zaczęła rosnąć w siłę, przez co stawała się z czasem coraz groźniejszym dla Polski sąsiadem. Dziękuję za uwagę.